you know, at leaps and bounds. I was just in Cuba uh, a few months ago, and they're estimating, you know, they're, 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 <laughs> this will tell you how Christian they're becoming.
Parę miesięcy temu byłem na Kubie. Szacuje się, i to wam uświadomi, jak mają się tam chrześcijanie, mają tam osiemdziesiąt pięć denominacji.
They have eighty-five denominations there,
Kościół na Kubie rośnie
right? And the church is growing in, in Cuba at a rate of about a thousand converts a day.
w tempie około tysiąca nawróconych dziennie. Kościół na Kubie żyje i ma się dobrze.
The church in Cuba is alive and well.
Czy wiecie, co jest tradycyjną, narodową religią na Kubie?
And, uh, do you know what the national, do you know what the national religion in Cuba is?
Oficjalną kubańską religią?
The, the official religion of Cuba? Witchcraft.
Czarnoksięstwo. Bóg tam działa.
So God is doing this. We had a, we had a, a meeting there in, uh, in Cuba where they actually brought three hundred Catholic and Protestant leaders together.
Mieliśmy na Kubie spotkanie, na które przybyło trzystu przywódców katolickich i protestanckich. Władze Kuby były tak zaszokowane tym, że oni są w stanie współpracować, że zdecydowały się przysłać na te spotkania urzędników z ministerstwa.
The Cuban government was so blown away that they actually cooperated, that they decided to send some of the officials, the, the ministers of the, you know, the cabinet of Castro there for the meetings.
Na koniec spotkania, byłem tam z przyjaciółmi, modliliśmy się i prorokowaliśmy nad tymi przedstawicielami rządu.
At the end of the meetings, I was with some friends there, and we got to end up, we got to pray and prophesy over the government officials. And uh, seriously, and it was crazy because they called the lady who organized the meetings the very <laughs> next day, and they said, wow, what was that, that, what was that thing they did to us?
Poważnie, to było szalone, ponieważ na drugi dzień oni zadzwonili do kobiety, która organizowała to spotkanie i powiedzieli, co to była za rzecz, którą oni nam zrobili? Nigdy przez całe życie nie doświadczyliśmy takiego pokoju.
We've, we've never experienced that kind of peace in our lives.
Kiedy zorganizujecie następne takie spotkanie?
And they said, when are you guys gonna do another meeting?
Bo chcemy przyprowadzić na nie wszystkich członków rządu, abyście zrobili nad nimi to, co zrobiliście nad nami.
'Cause we're gonna get all the cabinet members to come so you can, whatever that thing you did was, we're gonna do it over them.
Tak?
Right? The, the,
Nadchodzi królestwo.
the kingdom's coming.
Nadchodzi królestwo.
The kingdom's coming.
Nadchodzi królestwo i przyjdzie ono z wielką mocą.
<laughs> The kingdom's coming, and it's gonna come in great power. You people need to understand that you are the answer to somebody's prayer.
Musicie zrozumieć, że jesteście odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
You need to figure that out right here.
Musicie to sobie uświadomić i wtłoczyć to do głowy, że jesteście odpowiedzią na czyjąś modlitwę, a co więcej, jesteście odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
You need to get this fixed right here in your brain, that you're the answer to somebody's prayer, somebody's prayer. Not only that, but you're the answer to somebody's prayer.
Jesteście rezultatem czyjejś modlitwy i jesteście odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
You're the answer to somebody's prayer, and you're the answer to somebody's prayer.
Rozumiecie to?
Do you get it?
Rozmawiałem z moją matką.
So I'm talking to my mother
To było w zeszłym roku.
uh, uh, last year.
Wróciłem właśnie z podróży do Brazylii i przez dwie godziny opowiadałem jej o tych wszystkich niesamowitych rzeczach.
I came back from a trip from Brazil, and, and I'm, I'm talking to her for two hours about all these incredible, you know, blind seeing and lame walking.
O ślepych, którzy odzyskali wzrok, o chromych, którzy zaczęli chodzić.
And I mean, some of these people were with us. We saw some of the most amazing things happen on this trip.
W czasie tej podróży widzieliśmy najbardziej zdumiewające rzeczy.
We were so excited.
Byłem tak podekscytowany, że gdy wróciłem do domu, opowiadałem o tym mojej matce.
I go home, I'm telling my mother, you know, all about these stories about what God's doing all over the world.
Te wszystkie historie o tym, co Bóg czyni na świecie.
We get all done, and she goes, well, you know, Billy Graham's gonna be speaking next week.
A ona na to, cóż, w przyszłym tygodniu będzie przemawiał Billy Graham. Cóż, ona wytrąciła mnie z rytmu i na chwilę zmieniłem temat.
And I kind of blinked my eyes. I thought, wow. I said, so I kind of changed the subject for a second. And I said, Mom, you know, I love Billy Graham, that, but I want to ask you a question.
Powiedziałem, mamo, kocham Billy Grahama, ale chcę ci zadać pytanie. Muszę być odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
I gotta be the answer to Somebody's prayer.
Nawet jeżeli tym, kto się o mnie modlił, był jedynie Jezus.
Even if it's, even if it's just, even, even, even if it's Jesus, right?
Jestem odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
I gotta be the answer to somebody's prayer.
Więc opowiedz mi o moich przodkach, o moim pochodzeniu.
I said, so tell me a little bit about my background, 'cause I don't know anything about the history of my family.
Bo nic nie wiem o historii mojej rodziny. Ona na to, cóż, nigdy o to nie pytałeś.
She goes, well, uh, you've never asked.
Powiedziałem jej, proszę, opowiedz mi o babci, czyli o jej mamie.
So anyway, I said, so tell me about my grandmother, uh, her mom.
O, babcia, ona była trochę taka jak ty.
And she goes, oh, well, Granny, she was kinda like you.
Ona była z tych świętych turlających się po podłodze.
She was a holy roller. And I said, I'm not a holy roller.
Co? No ale ja się nigdy nie turlałem, ani razu.
I, you know, I never rolled once.
A co z dziadkiem?
And I said, well, what about my grandpa?
Mój dziadek był Grekiem.
My Greek, I have a Greek grandpa.
O tak, dziadek.
And she goes, oh, yeah, grandpa.
On przyjechał tutaj z Grecji.
He came over here from Greece, and, uh, he comes from, he says he changed his name when he came over here.
Kiedy tu przyjechał, zmieniono mu nazwisko. Wcześniej nazywał się Papadokos.
His name used to be Papadakis.
Ona powiedziała, to oznaczało coś w rodzaju pastora.
And I said, oh. She goes, that means like Papa. That means like pastor.
Powiedziałem, naprawdę? Ona na to, tak, tak.
I said, really? And he goes, oh, yeah, yeah, yeah.
On pochodził z rodziny księży prawosławnych, z linii duchownych, która trwała przez czterysta lat.
He came from a family of Greek Orthodox priests for four hundred years.
Pomyślałem, dziwne, że o tym nie wiedziałem.
Wow. I said, well, that's kind of weird. Didn't know that. I said, okay, so what about Granny's dad and mom, my great-grandfather?
Powiedziałem, dobrze, a co z mamą i tatą babci? Z moim pradziadkiem i prababcią?
And oh, well, your great-grandfather, uh, he came over from Ireland.
A, twój pradziadek, on przybył tutaj z Irlandii. On był alkoholikiem.
He was a, he was an alcoholic.
A potem powiedziała, poczekaj tutaj chwilę.
And then she goes, wait a second.
Pobiegła na górę.
She runs upstairs. Well, she didn't run.
Nie, nie, nie pobiegła.
She walked upstairs.
Weszła powoli, ma dziewięćdziesiąt lat.
She's ninety. She comes back down and she has this picture in her hand, and she hands me this picture, and it's a picture of my great-grandfather having lay, hands laid on him by William Booth.
Wróciła, a w rękach trzymała zdjęcie. Pokazała mi je, to było zdjęcie mojego dziadka. Na tym zdjęciu kładł na niego ręce William Booth. Powiedziałem, a więc dzisiaj po raz pierwszy mi o tym mówisz?
I said, so this is the first time you're telling me this?
Nie myślałam, że to cię zainteresuje.
I didn't think you'd be interested. So I said, okay, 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 okay.
Powiedziałem, dobrze, wiem, co się działo od tej strony.
I got that side kind of figured out.
A co ze stroną taty?
What about dad's side?
A, strona taty. Co wiesz o dziadku Kuku?
Oh, dad's side. I said, what about Grandpa Cook?
A, dziadek Cook. Jego żona umierała kiedyś w szpitalu.
Oh, Grandpa Cook. Well, he was, uh, he, he was, uh, his, his wife was dying in the hospital, my grandmother.
Jego żona, czyli moja babcia. Leżała wtedy w szpitalu i się dusiła, oni wtedy tego nie potrafili wyleczyć, a on chodził po ulicach w Long Beach w Kalifornii.
His wife was dying in the hospital of lockjaw because they didn't have a cure for lockjaw at that time. And he was out on the streets in Long Beach, California, and he was crying out.
Nie był zbawiony, ale wołał do Boga.
He wasn't saved. He's crying out to God, what am I gonna do?
Co zrobię, co zrobię, nie będę umiał się zająć czwórką dzieci.
What am I gonna do? I don't know how to take care of four children.
To go najbardziej martwiło.
That was his biggest concern.
Jak zajmę się czwórką dzieci, gdy moja żona umrze?
What am I gonna do? 'Cause I gotta take care of four kids if my wife dies. So he's complaining to God.
Skarżył się Bogu i wszedł do kościoła, którego wejście znajdowało się od ulicy.
He goes into a storefront church and gets saved in this storefront church.
I w tym kościele został zbawiony.
He goes back to the hospital to visit my grandmother to see what was happening to her, and she's sitting up in bed clipping her toenails.
Wrócił do kościoła, aby odwiedzić babcię, aby sprawdzić, co się z nią dzieje. A ona siedziała na łóżku i obcinała sobie paznokcie u nóg. Powiedział, nie uwierzysz, co mi się przydarzyło tego wieczoru.
And he goes, you won't believe what happened to me tonight. He says, I went to this storefront church and I, I had this, this meeting with God.
Poszedłem do kościoła, którego wejście znajdowało się od ulicy.
I, I received Jesus as my personal savior.
Spotkałem się z Bogiem i przyjąłem Jezusa jako mojego osobistego Zbawiciela.
And she go, he says, what are you doing sitting up?
A ty czemu tak siedzisz?
She goes, oh, well, uh, Jesus visited me tonight in my room
A, dziś w nocy Jezus przyszedł do mojego pokoju i zostałam uzdrowiona.
and I got healed.
I, I
Powiedziałem, to teraz mi o tym mówisz?
so I said, I said, you're just telling me this.
A ona na to, ojej, zapomniałam jeszcze o paru rzeczach.
Oh, no, I forgot a couple things. Your grandfather was an itinerant preacher all up and down the San Joaquin Valley in California to migrant workers and small churches
Twój dziadek był wędrownym kaznodzieją w San Joaquin Valley w Kalifornii. Głosił do imigrantów i po małych kościołach w latach czterdziestych i pięćdziesiątych.
during the forties and the fifties.
Powiedziałem, i dopiero teraz mi o tym mówisz?
I said, you're just telling me this for the first time?
Tak więc jesteś odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
So you're the answer to somebody's prayer.
Musisz zrozumieć, że są ludzie.
You have to understand that there are people, I, you know, I don't know if I'm the answer to any of those people's prayers, right?
Nie wiem, czy jestem odpowiedzią na modlitwę którejś z tych osób, ale jesteś odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
But you are the answer to somebody's prayer.
Nie jesteś tutaj przez przypadek.
You, you are not here by accident.
Ty i ja jesteśmy współdziedzicami wraz z Chrystusem.
You, in fact, are joint heirs with Christ.
Nie jesteśmy z Nim współprzypadkowi, jesteśmy z Nim współdziedzicami.
And that's not E R R O R, that's H E I R,
Tak, śpiewamy te pieśni, ale czy naprawdę w nie wierzymy?
right? You know, we sing these songs, but do we really believe it?
Czy naprawdę wierzysz, że w jednej chwili możesz zmienić czyjeś życie prostym aktem dobroci, odpowiadając na wezwanie Chrystusa, albo modląc się prostą modlitwą: Boże, chcę być odpowiedzią na czyjąś modlitwę, a On uczyni cię odpowiedzią na czyjąś modlitwę.
Do you really believe that you can change somebody's life in a moment by just a simple act of kindness, or just responding to Christ, or just deciding, just start praying this prayer. God, I want to be the answer to somebody's prayer. And he will make you the answer to somebody's prayer.
Niosłem w sobie odpowiedź na modlitwy ludzi z całego świata.
He's, I've had prayers answered for other people and myself all over the world in the least likely places.
Modlitwy ludzi z najbardziej niespodziewanych miejsc.
And that's where kingdom work almost always happen, in those least likely places.
Tak działa Królestwo, ono objawia się w najbardziej zaskakujących miejscach.
I've talked about it before.
Mówiłem o tym już wcześniej.
Here's how you know when you're having a kingdom encounter.
Spotkanie Królestwa poznajesz po tym.
It's the wrong place at the wrong time with the wrong person.
Niewłaściwy czas, niewłaściwe miejsce, niewłaściwa osoba.
Then you know it's God.
Wtedy wiesz, że to Bóg. Jesteście niesamowitymi ludźmi.
You, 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 you are amazing people.
Potrzebujecie zacząć zachowywać się jak niesamowici ludzie.
And you need to start acting like amazing people. You, you have the glory of God on you.
Spoczywa na was chwała Boża.
You're constantly leaking the glory of God.
Nieustannie ociekacie Bożą chwałą.
Do you understand that when you're leaking the glory of God, that's why people are attracted to you?
Czy wiesz, że ludzi ciągnie do ciebie dlatego, że ociekasz chwałą Bożą? To dlatego, gdy się gdzieś udajesz, dziwisz się, dlaczego ten dziwak w kółko do mnie mówi.
That's why you can go someplace and you don't know why. Why is this weirdo talking to me? It's because the glory of God is pouring out of you constantly.
Dlatego, że nieustannie wylewa się z ciebie chwała Boża.
You know, if all have sinned and come short of the glory of God, guess what?
Wszyscy grzesznicy pozbawieni są chwały Bożej, ale wiesz co, ty już do nich nie należysz.
You're not there anymore.
Jesteś pełen Bożej chwały i wylewasz ją na życie ludzi wokół ciebie.
You're full of God's glory and you're pouring out on the lives of the people all around you. You need to start acting like that.
Zacznij tak działać. Nie chcę być niemiły, po prostu mówię wam, jak jest.
And I'm not, I'm not trying to be mean. I'm just telling you, it's a reality.
Działaj według tej rzeczywistości, która jest nad twoim życiem.
Act like that reality is on your life. Know that you're the answer to somebody's prayer.
Wiedz, że jesteś odpowiedzią na czyjąś modlitwę. Jesteś odpowiedzią.
You're the answer.
Masz świętego Boga, Ducha Świętego, który w tobie zamieszkuje.
You have the living God, the living, the Holy Spirit indwells in you.
Żyjący Chrystus jest tutaj.
The living Christ is here.
On jest w tobie.
He's in you. He's about you.
On jest za tobą i chce, żebyś rozdzielał królestwo, które będzie zmieniać życie innych ludzi.
He wants the kingdom be distributed through your life to change the lives of other people.
Byłem kiedyś w pracy, byłem rzeczoznawcą majątkowym.
I was on my job one time.
Poszedłem do pewnego domu, była tam kobieta.
I was a real estate appraiser, and I went to this house, and there was A woman in this house, and as I started talking to her, she starts like pouring her life out to me.
Gdy zacząłem z nią rozmawiać, ona zaczęła wylewać na mnie swoje życie. Pomyślałem, to jest dziwne, po co ona mówi mi o tych wszystkich rzeczach, o których wcale nie chcę wiedzieć.
And I'm going, this is kinda weird. Why is she telling me all these things I don't wanna know?
Więc ona na mnie tak naciskała, a ja chciałem skończyć tę wycenę i opuścić ten dom.
Right? And so she's like, like pressing me a little bit more, and I'm trying to get the appraisal done so I can get out of the house.
Wsiadłem do samochodu i odjeżdżałem.
And, and I got in my car and I was driving away, and I realized that this was a woman who really wanted to just know God.
I nagle zdałem sobie sprawę, że to była kobieta, która po prostu chciała poznać Boga. I z jakiegoś powodu myślała, że ja mam odpowiedź na tę potrzebę.
And for some reason, she thought that I had the answer for that.
Jakiś rok później, w piątek po południu, byłem w restauracji.
So anyway, about a year later, I'm at a restaurant on a Friday afternoon, minding my own business, and God interrupts me while I'm eating my lunch.
Zajmowałem się swoimi sprawami, jadłem lunch, a Bóg mi przerwał.
And he says, you know that woman, you remember that woman that you, that was kinda acting, really pressing you and wanting to ask a bunch of questions and telling you about her life?
Powiedział, pamiętasz tę kobietę, która na ciebie naciskała i zadawała ci mnóstwo pytań? I mówiła ci o swoim życiu?
I said, uh-huh.
Powiedziałem tak.
He said, well, I want you to go find her and tell her about me.
Chcę, żebyś ją znalazł i opowiedział jej o mnie. Powiedziałem, ale to było rok temu, nie wiem, gdzie jest jej dom, gdzie ona mieszka.
I said, well, that was a year ago. I have no idea where her house is. I don't know where she lives. I don't know what city it's even in, 'cause I'd been in hundreds of homes since then.
Nawet nie wiem, w jakim mieście, bo od tamtego czasu byłem w setkach domów.
He says, get in your car and I'll show you how to get there.
Powiedział, wsiądź do samochodu, a ja ci pokażę, jak tam się dostać.
So I get in my car, I'm driving around, driving around, you know, <laughs> spirit-led driving.
Więc wsiadłem i jadę. Jazda prowadzona duchem.
And I get to this, I get to this street.
I trafiam na tę ulicę, a to jest jak gdyby jedyny dom na tej ulicy.
I turn on this street and it's like it was the only house on the street. I go, oh my goodness.
Myślę, ojej, podjeżdżam do tego domu i myślę, co powiem.
Well, this is kinda weird.
Hej, Bóg przysłał mnie, żebym z tobą porozmawiał.
So I drive up to the, you're like, hey, God sent me over here to talk to you.
Podjeżdżam pod dom, podchodzę do drzwi frontowych.
So I pull up in front of the house and I'm like, you know, I kind of like go up the front door and I,
Dobrze, nie ma jej.
good, she's not here.
A więc odchodzę.
And I'm, I, uh, and I'm, I'm walking away, and as I'm walking away, all of a sudden this car comes like sliding up into the driveway.
Aż tu nagle pod dom z piskiem podjeżdża inny samochód. I wjeżdża na podjazd. Wyskakuje z niego ta kobieta, wskazuje mnie palcem i mówi Blaine Cook.
And, uh, she jumps out and she points out and she says, Blaine Cook.
A ja mówię, hmm, sądzę, że Bóg przysłał mnie tutaj, żebym z tobą porozmawiał.
And I said, uh, I think God sent me here to talk to you. I know, that's why I came home.
Ona mówi, wiem, dlatego przyjechałam do domu. Szaleństwo.
Crazy.
Weszliśmy do środka, ona zaczęła ze mną rozmawiać.
So I go in and I sit down inside with her. She starts talking to me.
Powiedziała mi, że była zaangażowana w romans i cudzołóstwo i pośród tego wszystkiego Bóg przemówił do niej i kazał jej wrócić do domu.
She tells me that she was in the middle of this adulterous affair when God spoke to her to come home
I powiedział, że ja tam będę.
and that I was gonna be there.
Byłem odpowiedzią na jej modlitwę.
I was the answer to her prayer, whether she liked it or not.
Czy jej się to podobało, czy nie. Ponieważ w sercu każdego z nas, każdej osoby na ziemi jest desperacka potrzeba poznania Boga.
You see, because inside of every one of us, every person on the earth, is this desperate need to know God in a real way, in a profound way.
W rzeczywisty, głęboki sposób. Musisz zacząć słuchać, aby usłyszeć, co mówi Bóg.
And you need to start listening so you can hear God speak, so you can start doing the things that he's called you to do.
Abyś zaczął robić rzeczy, do których robienia Bóg cię powołał.
It is on you.
On jest na tobie i za tobą.
He is for you.
On cię umocował.
He has empowered you. He has released you so you can change the destiny.
On cię uwolnił, abyś zmienił przeznaczenie, abyś zakończył ten bałagan i poszedł do domu.
We can get this mess finished and go home.
Tak?
Right?